Hejka, z tej strony Ami Planet, a w tym odcinku zrecenzuję dla Was superedycję z Wojowników pod tytułem Odwet Wysokiej Gwiazdy. Zapraszam do oglądania. Odwet Wysokiej Gwiazdy jest już czwartą z kolei wydaną superedycją w Polsce. Została ona wydana 2 lipca w 2013 roku, natomiast polskie wydanie ukazało się 8 sierpnia w 2020 roku. Zjawisko występujące między okładkami obu wersji językowych jest takie same jak w innych superedycjach. Czyli na angielskiej okładce jest przedstawiona jedynie głowa tytułowego bohatera, natomiast na polskiej okładce Wysoka Gwiazda jest przedstawiony w pełnej okazałości i w dodatku nie jest on sam. Zaraz za nim znajduje się Kuba, znany również jako Jake, wpatrujący się swoimi wielkimi oczyma w śnieżynkę, niczym kot ze Shreka. Tuż przed nim, jak już wspomniałam, ukazany jest Wysoka Gwiazda, patrzący się gdzieś w dal z pełną determinacją w oczach. Kuba natomiast wydaje się być zaciekawiony. Czyżby zaczęto stosować podobny zabieg co na okładkach noweli i ukazywać emocje postaci? Jeśli tak, to zdecydowanie można to uznać za ogromny plus. Cała superedycja rozpoczyna się bardzo standardowo jak na superedycję, czyli wszystko ma swój początek w żłobku. Jednak mimo to, choć rozpoczyna się zwyczajnie, to cała książka wcale taka zwyczajna nie jest. Dlaczego? Po prostu wydaje mi się, że jest ona o wiele bardziej oryginalna niż na przykład Misja Ognistej Gwiazdy, Przepowiednia Błękitnej Gwiazdy czy Tajemnica Żółtego Kła, które w języku polskim pojawiły się jeszcze przed omawianą dzisiaj superedycją. Dlaczego tak uważam? Po pierwsze, nie jest ona powiązana z klanem Pioruna. Misja Ognistej Gwiazdy była powiązana z klanem Pioruna, bo jak wiadomo, główny bohater jest z klanu Pioruna. Podobnie jak w przypadku Przepowiedni Błękitnej Gwiazdy. Natomiast w Tajemnicy Żółtego Kła, choć była to superedycja Kotce z klanu Cienia, to przepowiednia, jaka się w niej pojawia, jest powiązana z klanem Pioruna. W przypadku Odwetu Wysokiej Gwiazdy sprawa ma się inaczej, gdyż żaden z ważniejszych elementów fabularnych nie jest bezpośrednio powiązany z klanem Pioruna.
No, dobra, może z jednym malutkim wyjątkiem, o którym powiem nieco później. Co do przepowiedni, to tu również można dostrzec pewną różnicę. Dotychczas w każdej wydanej po polsku superedycji przed odwetem przepowiednia musiała być powiązana z jakimś większym wydarzeniem. Po prostu wydawało się, że tyczy się ona jakiejś ważnej rzeczy mającej wpływ na cały klan, a może nawet na więcej niż jeden klan. Tymczasem przepowiednia w odwecie Wysokiej Gwiazdy tyczy się jednego kota i raczej nie ma ona większego wpływu na cały klan wiatru. Jednak na tym nie koniec różnic. Superedycja ta pokazuje bowiem jedną z ważniejszych tradycji klanu wiatru, która zdecydowanie odróżnia go od pozostałych klanów. A dokładniej podział na podkopków i wrzosowych sprinterów, który w trakcie trwania fabuły superedycji niestety znika. Okej. Z jednej strony rozumiem decyzję Wrzosowej Gwiazdy, której zależało na bezpieczeństwie członków klanu. Jednak z drugiej strony podział wojowników na podkopków i sprinterów był niezwykle interesującym elementem książki i jest szkoda, że podział ten potem po prostu znika. Prócz tego klan wiatru robił coś, czego raczej inne klany nie robiły, a mianowicie gościł u siebie zaprzyjaźnionych włóczęgów w czasie pory nowych liści. Reszta klanów zazwyczaj wyganiała włóczęgów, samotników ze swojego terytorium. Rzadko kiedy pozwalała im zostać w klanie na stałe. A tymczasem klan wiatru już od wielu księżyców pozwalał garstce włóczęgów zostawać u siebie w porze nowych liści. No a oczywiście co do samych włóczęgów, to odgrywają oni znaczącą rolę w tej superedycji. A dokładniej jeden z nich, czyli Wróbel. Został on obwiniony o śmierć Piaszczystego Kolca, czyli ojca Wysokiego Ogona. Wysoki Ogon, pragnąc zemsty na brązowym włóczędze, postanawia wyruszyć w podróż.
Za zgodą Wrzosowej Gwiazdy. Pozwala mu wyruszyć poza granice klanu, gdyż, jak wiadomo, w czasie ceremonii na przywódczynię otrzymała ona informację, że w przyszłości kot z jej klanu będzie musiał wyruszyć poza granice terytorium, by odkryć, gdzie przynależy jego serce. Wysoki Ogon nie wyrusza tylko w pogoni za zemstą, ale również odbywa podróż w głąb siebie. Wydarzenia, jakie miały miejsce w jego życiu, sprawiły, iż poczuł się zagubiony i odczuwał potrzebę wyjścia poza granice klanu. No ale dobra, wyrusza w tą podróż i co dalej? Szczerze mówiąc, na samym początku podróż głównego bohatera nie wydawała się ani trochę interesująca. Aż do momentu, gdy spotkał Kubę. Potem akcja znów troszeczkę zwolniła, a następnie przyspieszyła, gdy Wysoki Ogon zaczął podróżować wraz z Kubą. Co do samego wątku relacji między czarno-białym wojownikiem a rudym pieszczochem, uważam, że jest to jedna z mocniejszych zalet książki. Poważnie. Naprawdę świetnie mi się czytało momenty z tą dwójką, no i szkoda, że pod koniec oba koty musiały się ze sobą rozstać. Powracając jeszcze do samej podróży. Wysoki Ogon dociera w końcu do aktualnego miejsca pobytu włóczęgów. No i dochodzi do tej zemsty na Wróblu, czy nie dochodzi? Tia, początkowo nasz tytułowy bohater ma zamiar zabić swojego wroga. Do momentu, aż wychodzi na jaw, że Wróbel wcale nie chciał zabić Piaszczystego Kolca. Ba, mówi jeszcze, że Piaszczysty Kolec go uratował. I nie ukrywam, sama początkowo po cichu spodziewałam się takiego zakończenia, jednak o wiele bardziej liczyłam na to, że Wróbel jednak faktycznie chciał coś zrobić ojcu głównego bohatera i że cała akcja pod koniec znacząco nabierze tempa. Że zacznie się coś dziać. No ale akurat w tym przypadku nieco się rozczarowałam. No i na koniec książki otrzymujemy świetną scenę ceremonii na przywódcę. No i w sumie na tym książka się kończy. Aha, i na koniec Wysoka Gwiazda dostaje informację powiązaną z przepowiednią o ognistej gwieździe. Jak dla mnie genialne nawiązanie.
Podsumowując, Odwet Wysokiej Gwiazdy jest superedycją, która wśród innych superedycji zdecydowanie się wyróżnia. I choć zawiera sporo zwrotów akcji, to według mnie jest to jedna z takich bardziej spokojniejszych książek z wojowników. No, nie wiem jak wy, ale w każdym bądź razie odnoszę takie wrażenie. Oczywiście nie uważam, że to źle. Może nawet dobrze. Tak czy owak w skali od 1 do 10 oceniam tą superedycję na takie może tak 7 na 10. I to by było na tyle. Jeśli filmik Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. A my słyszymy się w następnym odcinku. Żegnam!